Cześć, witajcie w Poligon TV. Mówi do Was Lechu. Będę dzisiaj narratorem przygód Samociemnego w krainie Khaz Algar. Samociemny to jest ten jegomość siedzący na wielkiej pszczole. Jest to mój Worgen Shadow Priest w grze World of Warcraft The War Within. No i dlaczego jesteśmy w takim, powiedziałbym, troszkę dziwnym miejscu, zawieszeni nad wielkim pajęczym miastem? A mianowicie chodzi o to, że idziemy zabić World Bossa dzisiaj. I jak sobie kliknąłem, ja myślałem, że tutaj będzie gdzieś w tym pałacu się go bić, tak jak tutaj pokazuje, nie? Na mapie. Ale okazuje się, że znacznik pokazuje tam. Także musimy jakoś się tam dostać. Mam nadzieję, że ten znacznik nie jest zepsuty. I faktycznie to się gdzieś tam... I co się stało? Gdzieś mnie wywaliło. Coś chyba jednak ten znacznik źle pokazuje, takie mam wrażenie dziwne. Dobra, zobacz. A, tak, źle pokazuje, okej. Okej. Dobra, już myślałem, że kurczę, znajdziemy jakąś super przyczajoną miejscówę z World Bossem, a tu się okazuje, że on po prostu jest sobie tutaj. Do tego będziemy potrzebowali grupy, ale zanim grupa, to sobie zobaczymy, co jest o nim napisane w naszym ORTA The Broken Mountain. Czyli ORTA złamana góra. Zepsuta góra. Przez długi czas ten chodzący po ciemności łaził se po wszystkich tych jazach i pojawiał się w legendach Azj-Kahet. Jego głos to jest jak trzęsienie ziemi, a jego wola jest jak diament, a jego siła jest jak adamant, jakiś metal taki. A mimo to on teraz przyszedł do Azj-Kahet i został spaczony ciemną mocą i tą czarną krwią. No i chciał po prostu zabijać, więc kto się teraz objawi i to zrobi, żeby go zabić? Otóż ja. Znajdę grupę, kliknę join, sign up czy coś tam. Akceptuj i jedziemy. O, i od razu go lejemy. To jest super. Przygody. Lejemy bossa. No.
To jest bicie bossa. To jest jak normalnie w starożytnym WoWie. 40 osób i lejemy. To jest bicie bossa, a nie tam jakieś...
Shockwave.
To mi się podoba. To nawet ludzie umarli jacyś, kurczę.
Knocking back.
Bęk. To jest epicka batalia. Nie tam jakieś rajdy w 20 osób. Ciup. Bęk. Giń. Ha ha ha.
Shockwave.
Bęk. Siup.
Knocking back.
Myk. Ale mnie wywaliło. O! No i zabity. I nic z niego nie wypadło oczywiście. Ale to... Ja się bawiłem świetnie, nie chodzi o to, żeby z bossa coś wypadło. Już nie. I tak to właśnie udało się nam pierwszy raz zabić bossa. Także fajnie. Jeszcze pamiątkowy ten. Wiecie co? O. No i super. <laughs> Także dzisiaj taki króciutki odcinek w sumie, no bo co tu dużo więcej można mówić. Jeszcze gdzieś to znajdę tylko Adventure Guide. No, jak widzicie, to można z niego dostać rzeczy nawet, które są na poziomie Champion. Czyli Champion to jest chyba prawie najlepszy. No i tyle. Co tu więcej mówić. Także no, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Także mam nadzieję, że się widzimy. Trzymajcie się, cześć.